Jest ktoś w naszym życiu, komu bardzo na mnie i na Tobie zależy. Jeśli kiedykolwiek się zgubimy, On nas zawsze będzie szukał, bo jesteśmy dla Niego najważniejsi i zawsze nas znajdzie, jeśli Mu na to pozwolimy. Jeśli zgubimy bardzo ważną rzecz, myślę, że to jest bardzo trudny moment w życiu. Moja siostrzenica niedawno zawarła związek małżeński i w bardzo krótkim czasie zgubiła obrączkę. Tę obrączkę, którą nakładał jej kochany mąż, ślubując jej wierność i uczciwość małżeńską. Ta sytuacja bardzo mi pasuje do dzisiejszej Ewangelii. Gdy owieczki czy drachmę kobieta szuka i gdy ją znajduje, raduje się, sprasza wszystkich. I myślę, że w przypadku mojej siostrzenicy, gdy odnajdzie tą obrączkę, myślę, że się będzie bardzo radowała, zaprosi swoich przyjaciół, będzie taka wielka radość, bo znalazła coś, co zgubiła. I tak jest podobnie, gdy grzesznik, osoba słaba, nawraca się, taka jest radość w niebie. Tak jest, gdy Pan Bóg, chcąc nas znaleźć, my pozwalamy Mu, żeby nas odnalazł. Dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam Boga, dla którego nie jest ważne, co inni o nim myślą. Te wszystkie szemrania faryzeuszy, celników, z kimże on siada, z kimże on jada, dla niego to nie jest ważne. Dla niego ważny jest człowiek, konkretny człowiek, czyli ja i ty. I nieważne, ile razy w życiu się zgubimy, ważne jest to, że pozwolimy mu się znaleźć. Dzisiejsze słowo mówi wyraźnie, że on potrafi zostawić wszystko, aby uratować człowieka. Ta jedna owieczka jest tak ważna w jego oczach, że zostawia wszystko. Czy słyszycie to słowo wszystko? Dzisiaj Pan Bóg mówi do nas tu i teraz, do mnie i do Ciebie. Jesteś dla mnie ważny. Jesteś w moim sercu, jesteś dla mnie bardzo cenny. Gdziekolwiek jesteś, ja zawsze będę przy Tobie. Zbliżali się do Niego wszyscy, celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie. Ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie?
A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu. Sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając 10 drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość powstaje u aniołów bożych z jednego grzesznika, który się nawraca.